Jesteśmy w Bazylice Katedralnej we Włocławku, w świątyni, która w tym roku przeżyła swój wielki jubileusz sześćsetlecia swojej konsekracji. Znajdujemy się w tym miejscu w związku z tym, że chcemy podzielić się jakąś refleksją związaną z Ojcem Świętym Janem Pawłem drugim. Otóż w tej całej wielowiekowej historii diecezji, historii katedry, był taki jeden dzień szczególny. To był dzień szóstego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. W tym dniu w ramach czwartej pielgrzymki do Ojczyzny na trasie pielgrzymowania znalazł się Włocławek. W godzinach popołudniowych tutaj do tej katedry przyszedł następca świętego Piotra, Jan Paweł drugi. Po wejściu do katedry skierował się natychmiast w to miejsce, w którym my się w tej chwili znajdujemy. Ołtarz, w którym przechowywany jest Najświętszy Sakrament. Ojciec Święty padł na klęcznik, głowę ukrył w dłoniach. Wszyscy zamilkli i trwał na modlitwie kilkanaście minut. Ten moment modlącego się papieża został uwzględniony w tablicy, która przypomina pobyt Ojca Świętego w katedrze włocławskiej. Widzimy tam klęczącego, modlącego się Ojca Świętego. Dodam także, że właśnie tutaj, w katedrze włocławskiej, i to była osobista inicjatywa papieża, chciał się spotkać z polską szkołą. Tutaj byli przedstawiciele dzieci, młodzieży, rodziców, nauczycieli, wychowawców, wszyscy ministrowie oświaty ostatnich lat, kuratorzy z całej Polski. Przepiękne przemówienie papieża zakończone świadectwem, w którym to świadectwie oddał Ojciec Święty ogromny hołd, szacunek, miłość nauczycielom, wychowawcom, katechetom, którzy, jak powiedział, tworzyli fundamenta jego przyszłej pracy, jego przyszłej osobowości. Ten tekst został właśnie zapisany w tablicy upamiętniającej pobyt Ojca Świętego we Włocławku.
Było to rzeczywiście bardzo piękne spotkanie, historyczne, jak powiedziałem. Miałem ogromny zaszczyt i radość, że w drzwiach katedry włocławskiej w imieniu kapituły Bazyliki Katedralnej mogłem Ojca Świętego przywitać, podając do ucałowania relikwiarz z relikwiami drzewa Krzyża Świętego i wodę święconą. Taki liturgiczny obyczaj, jak biskup wchodzi do katedry, zawsze jest ta formuła zachowywana. Została zachowana także w momencie, gdy progi tej katedry nawiedzał sam Ojciec Święty. Dodam, że jako kardynał był kilkakrotnie we Włocławku. Była wielka przyjaźń, chociaż różnica wieku spora, prawie dwadzieścia lat, między ówczesnym naszym biskupem Antonim Pawłowskim a Karolem Wojtyłą, najpierw sufraganem krakowskim, potem administratorem i arcybiskupem. W czasie soboru, bo to biskup Pawłowski też wielki umysł, wielki teolog, więc na pewno na tej płaszczyźnie, pracując w trakcie wszystkich sesji soborowych w Rzymie, ta najpierw może znajomość przerodziła się rzeczywiście w ogromną przyjaźń i bliskość. Byłem niejednokrotnie tego świadkiem. Dlatego jest też okazja, by wspomnieć właśnie jednego z wielkich biskupów dwudziestego wieku, którzy przeszli przez Włocławek, mianowicie biskup Antoni Pawłowski. Gdy chodzi o moje osobiste spotkania z Ojcem Świętym, one sięgają bardzo, bardzo wielu lat. Mój wiek już na to wskazuje, że sporo rzeczy już mogłem w życiu przeżyć. Pierwsze spotkanie z Karolem Wojtyłą to było na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. Przyjeżdżał kilka razy w czasie semestru z wykładami, ale to były wykłady na Wydziale Filozoficznym. Widzieliśmy go, że chodzi młody biskup, pochylony lekko, zamyślony. Ale pamiętam rekolekcje, jakie przeprowadził dla młodzieży akademickiej w Kościele Akademickim w Lublinie. Co nas uderzyło? Przed każdym nabożeństwem, no przynajmniej pół godziny, a może i więcej, widzieliśmy Karola Wojtyłę klęczącego przed Najświętszym Sakramentem. To było jego jakby bezpośrednie przygotowanie do głoszenia Słowa Bożego.
Rekolekcje te zapisały się w pamięci uczestników na długo. Po wielu latach, spotykając się z kolegami, czy to duchownymi, czy świeckimi, w rozmowach żeśmy wracali do tych właśnie spotkań, którym przewodniczył biskup Karol Wojtyła. No i ten dzień szczególny, szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego. Byłem wtedy proboszczem w takiej parafii znanej z książki Marii Dąbrowskiej Noce i Dnie. Koło Kalisza taka miejscowość dzisiaj się nazywa Pamięcin. U Marii Dąbrowskiej nazywała się Pamiętów. Pojechałem do Kalisza, wszedłem do kościoła ojców jezuitów. Za chwilę miało się rozpocząć nabożeństwo. Wychodzi jeden z zakonników, mówi: podaję wam wiadomość, papieżem został Jan Karol Wojtyła, arcybiskup Krakowa. Pobiegłem natychmiast do kościoła świętego Mikołaja, z którym byłem bardzo związany w Kaliszu, bo w tym kościele przyjąłem święcenia kapłańskie. Wikariuszom mówię głośnie, że papieżem jest biskup Karol Wojtyła. Nie wierzymy księdzu. Mówię, naprawdę, to dajcie, ja idę i ogłoszę ludziom. Oczywiście potem ten entuzjazm najbliższych dni, który nam towarzyszył, każda wiadomość zasłyszana, zwłaszcza w Radio Wolna Europa, jakaś mała wzmianka w gazecie takiej czy innej, chłonęliśmy wszystko bardzo, bardzo mocno. No i potem ta niezapomniana pierwsza podróż apostolska do Polski, ponieważ będąc proboszczem, nie byłem, nie było wikariuszy, nie mogłem być w Gnieźnie wtedy, ale pojechałem drugiego dnia, jak Ojciec Święty odlatywał z Żydowa do Częstochowy. I tam mogłem go przy helikopterze bezpośrednio spotkać, ucałować ręce, otrzymać jego błogosławieństwo. Wtedy jeszcze służby nie były tak wyczulone jak dzisiaj. Można było bez problemu podejść do Ojca Świętego. I to było takie miłe, naturalne, prawda? Ogromna radość, że nasze pokolenie, które znało papieża, kochało papieża, będzie jednocześnie cieszyć się jego tak rychłą, tak szybką beatyfikacją. Nikt z nas nie miał wątpliwości, że nie tylko, że się mówi Ojcze Święty, ale że naprawdę był świętym, pełnym tego słowa znaczeniu.
Ale teraz już w sposób oficjalny będzie można zanosić nasze błagania do Boga za Jego wstawiennictwem. Ufamy, że będzie skuteczny także w tym działaniu z nieba.